Pisze święty Jan od Krzyża w drodze na Górę Karmel. Kto stara się doskonalić w czystości, unikając tego, co niedoskonałe, odradza się w Duchu Świętym. Dotychczasowe zgłębianie tematu Ducha Świętego poprzez Janowy poemat Żywy Płomień Miłości pokazał intensywny, ale ten najbardziej końcowy odcinek zażyłości człowieka z Bogiem tu na ziemi. To pełen pokoju opis doświadczenia trójjedynego Boga i jedności z Nim. Człowiek w tym czasie dotyka już prawie wieczności, albo lepiej, człowiek dzięki zażyłości z Trójcą żyje wiecznością pośrodku czasu. To znaczy nieustannie tęskni za pełnią, bo jeszcze jest nadal w ciele, ale ze spokojem czeka na jej ostateczne przyjście i spełnienie. Twórcą tego końcowego doświadczenia według opisu świętego Jana jest właśnie sam Duch Święty. To on nadaje ostateczny szlif całej tej zażyłości i jednoczy uporządkowanego wewnętrznie człowieka z tajemnicą Boga, bez pragnienia jej zrozumienia. Oczywiście ogrom działania Ducha Świętego jest dobitnie widoczny na tym etapie drogi człowieka, ale to nie znaczy, że święty Jan od Krzyża dostrzega Ducha Świętego dopiero pod koniec tej ziemskiej przygody. Otóż nie. On widzi i opisuje to działanie trzeciej osoby boskiej już od samego początku świadomej drogi człowieka do Boga. Nasz święty jest w tym przekazie na wskroś biblijny, a jego osobista droga jeszcze bardziej to potwierdza. I tak Duch Święty jest architektem całej duchowej drogi człowieka, która polega na odkrywaniu przez ciebie własnego ducha i poddawanie go działaniu samego Ducha Świętego. Początkowo wszystko, co związane z Duchem Świętym, dzieje się bardzo dyskretnie, z czasem stając się coraz bardziej widoczne.
Logika tej duchowej drogi oraz opis działania na niej poszczególnych osób Trójcy jest wyraźnie widoczna w trzech Janowych wielkich poematach, do których święty napisał komentarze. Wszystkie te trzy dzieła pokazują tę samą drogę człowieka, jednocześnie akcentując wyjątkowość kolejnego doświadczenia, jego taki indywidualny czas i oczywiście konkretną osobę Trójcy. I tak, poemat Noc Ciemna, nawiązując do zjawiska takiego codziennego następstwa dnia i nocy, ukazuje drogę oblubienicy w klimacie nocy, tajemnicy, którą jest sam Bóg, Ojciec całego stworzenia. W kolejności poezja Pieśń duchowa prezentuje w całości wędrówkę oblubienicy do swego oblubieńca. Ucieczka, poszukiwanie, spotkanie, zaręczyny, zaślubiny i ostateczna jedność to poszczególne elementy w odkrywaniu Chrystusa i bycia razem z Nim. W końcu poemat Żywy Płomień Miłości to opis atmosfery pokoju i totalnej jedności, której twórcą jest Duch Święty. Oczywiście to nie jest tak, że święty Jan, ukazując na danym etapie obecność jednej osoby Trójcy, usuwa z planu działania pozostałe. Otóż nie. Dlaczego? Bo Bóg jest jednością i dzieło jednej osoby Trójcy jest naturalnie dziełem całej Trójcy. Ponadto obecność i działanie którejkolwiek z osób Trójcy można zauważać na każdym etapie życia człowieka, tylko w innych proporcjach. Zobaczmy zatem teraz, jak osoba Ducha Świętego jest obecna w życiu, poezjach i komentarzach świętego. Po pierwsze, święty Jan jest na wskroś biblijny, czyli obecność Ducha Świętego pojawia się w jego ujęciu początkowo bardzo dyskretnie, a z czasem dopiero narasta. Po drugie, święty pokazuje Ducha Świętego nie tylko poprzez nadzwyczajne łaski, niezwykłe dary i wyszukane charyzmaty. On pokazuje bardziej poprzez jego ciągłą współpracę z człowiekiem i człowieka z Duchem Świętym. To osobista praca człowieka nad sobą pod działaniem Ducha Świętego. To całościowa, duchowa droga człowieka. Duchowa, gdyż poddawana działaniu Ducha Świętego na każdym momencie tej oto wędrówki.
Zacznijmy jednak od samego źródła działania. Otóż święty Jan jako wyśmienity teolog, opisując w swoich poezjach zwanych romancami dialog i relacje Ojca i Syna w samej Trójcy Przenajświętszej, bardzo dyskretnie, ale dobitnie zaznacza również obecność i działanie Ducha Świętego. Tam, w przestrzeni Boga tajemnicy, Duch Święty jest węzłem miłości pomiędzy Ojcem i Synem. Jest miłością. I to On dopełnia tam jedności. Dalej, w trakcie omawiania całego dzieła stwarzania świata i dalszego jego prowadzenia w postaci historii zbawienia, święty Jan widział to jako dialog Ojca i Syna, gdzie Duch Święty pojawia się bardzo dyskretnie i to zazwyczaj ukrywając się za konkretnymi symbolami, takimi jak światło, wiatr, woda, ogień czy gołębica. W kolejności podczas wcielenia to Duch Święty jest pośrednikiem w trakcie ziemskiej wędrówki, zaś przewodnikiem Chrystusa. Ostatecznie ta działalność i objawienie Ducha Świętego eksploduje podczas Paschy, a swoją kulminację ma oczywiście podczas Pięćdziesiątnicy. Po tym biblijnym spojrzeniu zobaczmy teraz, jak święty Jan tę obecność i działanie Ducha Świętego opisuje w twojej osobistej drodze rozwoju człowieka duchowego, czyli prowadzonego właśnie duchem. I tak u początku on jest tym, który dyskretnie pobudza cię do rozwoju. To z jego inspiracji widzisz, że nie jesteś pusty. Mało tego, postrzegasz siebie jako zamieszkanego przez samego Boga Trójcę. Posiadasz zatem głębię wnętrza. Natomiast w celu wyjaśnienia dalszego procesu rozwoju święty Jan od Krzyża posługuje się bardzo ciekawym symbolem, to znaczy kawałkiem mokrego drewna wrzuconego w ogień. I tak początkowo ogień zaczyna osuszać drewno, powodując jego parowanie, skwierczenie i syczenie. Efektem tego jest czarny, brzydki i wydzielający swąd pień. Dalej, coraz bardziej osuszany kawałek drewna jest pozbawiany nieczystości i brudu, a w kolejności rozpalany samym ogniem. W końcu sam pień zamienia się w piękny płomień i sam płonie, stając się czystym płomieniem.
Wszystko jednak zaczyna się tą iskrą, tym początkowym, wewnętrznym popchnięciem i delikatnym miłości rozpaleniem. To właśnie On, Duch Święty, dotyka, zachwyca, pociąga i daje ci wewnętrznie odczuć swoją obecność. Dzięki niemu odkrywasz Jego zamieszkanie w sobie i z Jego pomocą podejmujesz codzienny trud walki i pracy nad sobą. Ten systematyczny wysiłek porządkowania siebie okazuje się skutecznym, zaprowadzając pokój lub, jak to poetycko określi święty Jan, uciszenie w twojej chacie, to znaczy w twoim życiu. Na tym etapie nie jesteś już targany w różne strony na poziomie lubię, nie lubię, podoba mi się lub mi się nie podoba. Wiesz, czemu służą zmysły i nie ufasz im do końca. Nie opierasz swoich decyzji na emocjach i głodach. Przestajesz też racjonalizować. Nie grzebiesz w przeszłości i nie obawiasz się o przyszłość. Twój rozum, twoja pamięć i twoja wola powoli poddają się działaniu wiary, nadziei i miłości. Dalej, ten duch oświeca twoją wiarę, by patrzeć i widzieć jak Bóg. Ten duch umacnia twoją miłość, czyniąc ją boską, by kochać miłością Boga. W końcu ten duch <laughs> pobudza twoją nadzieję i budzi w tobie Boże pragnienia. To on oczyszcza, porządkuje twoją pamięć. A zatem na tym etapie liczy się twoja konkretna praca pod ciągłym natchnieniem Ducha Świętego. On i ty, ale na razie bardziej ty. To tak zwana noc czynna. Natomiast w dalszym etapie tego rozwoju Duch Święty przejmuje inicjatywę i różnymi sytuacjami zewnętrznymi i przeżyciami wewnętrznymi oczyszcza cię biernie. W ten sposób staje się on architektem twojej nocy biernej. I tak zaczyna się ogarnianie twojego życia według klucza Bożego spojrzenia. Takie pozwolenie Duchowi Świętemu na oczyszczenie również przestrzeni, na które nie masz bezpośredniego wpływu, daje poczucie tracenia gruntu. To twoje wychodzenie w nieznane, któremu często będzie towarzyszyć oschłość, pustka i niemoc.
A to wszystko po to, abyś odkrył jeszcze bardziej swoją wewnętrzną siłę oraz byś rozpalony żarem wnętrza i uporządkowany osobistą pracą znajdywał jedyne oparcie w tym wewnętrznym, pełnym boskiego światła wnętrzu. Bo to nie gdzie indziej, jak tylko w tobie jest ten wewnętrzny płomień, ta głębia ducha i ten nieugaszony żar. Oczywiście, że początkowo wystarczało ci zauroczenie, zachwyt czy zakochanie w Bogu, które karmiło twoje zmysły i emocje. Ale to za mało, gdyż jak każde doświadczenie bez kolejnych impulsów słabnie. Dlatego Bóg daje ci to wewnętrzne światło gorejące w twoim sercu, ale które odkrywasz dopiero pośród nocy. Jest to światło Bożej obecności w tobie. To Bóg ukryty w tobie. W nim odnajdziesz siebie. To twój ukryty żar. Tam jest twoja siła. Noc bierna jest zatem skutecznym efektem działania Ducha Świętego, po to jednak, byś stawał się coraz bardziej Chrystusowy. I dlatego całą tę dalszą przygodę jedności z Chrystusem przy ciągłym wsparciu Ducha Świętego i pragnieniu Ojca opisuje święty Jan w pieśni duchowej. Treść tego poematu relacjonuje więc zażyłość pomiędzy oblubieńcem a oblubienicą, to znaczy pomiędzy Chrystusem i człowiekiem. Oczywiście na tym etapie Jan od Krzyża nie zapomina o wielkim wpływie w tej relacji Ducha Świętego. On cały czas działa pomiędzy zakochanymi, bo to tęskniąca rana, żywa woda, bijące źródło, piękna przyroda, powiew wiatru, świeże tchnienie, szlachetna ambra, jasne światło, uroczy zapach, pachnący balsam, wyborne wino, mocny włosek miłości, przejmujące piękno. Ta wielość symboli i działania Ducha Świętego jest po to, aby w tej relacji do Chrystusa pokazać wieloobszarowość działania Ducha Świętego i by dodać <laughs> zdrowego szaleństwa Twojej codzienności zakochanej w człowieczeństwie samego Chrystusa. Ponadto To też jest treścią poematu żywego płomienia miłości, bo ta zaistniała jedność z Chrystusem jest chroniona przez Ducha Świętego i coraz bardziej przez ciebie dzięki Niemu odkrywana. Na tym etapie Duch Święty to orzeźwienie i odpoczynek po sporym wysiłku. To ulga w postaci lekkiego powiewu wiatru. To przede wszystkim ogień, który już nie wypala, lecz daje ciepło. To odczuwalna obecność. Teraz idziesz za Chrystusem, zapalony już duchem. Mało tego, odczuwasz to wszystko, co odczuwał i co przeżywał sam Chrystus. Patrzysz z punktu widzenia Chrystusa i to zmartwychwstałego. Jesteś Jego <laughs> zapachem. Teraz odżywają w tobie dary Ducha Świętego. Powiększasz Jego owoce. Doświadczasz Jego namaszczenia. Następuje w tobie przemiana w Boga. Podsumujmy zatem to Janowe spojrzenie na Ducha Świętego w postaci trzech wskazówek. Po pierwsze, odrodzenie człowieka odbywa się tylko i wyłącznie przy pomocy Ducha Świętego. To systematyczne poddawanie się Jego działaniu i życie pod Jego natchnieniem, jak Chrystus pełniący wolę Ojca. To dobre przeżycie życia. Po drugie, odrodzić się w Duchu Świętym to obudzić w sobie człowieka duchowego. To uświadomić sobie jego, jego ciągłe zamieszkanie. To dzięki wierze, nadziei i miłości pewność Jego obecności w sobie i skuteczne przekładanie jej na życie. Po trzecie, Duch Święty to <laughs> księga mądrości Boga i nauczyciel kontemplacji. To przede wszystkim budowniczy relacji z Chrystusem. To On kształtuje w tobie świadka Chrystusa. To On jest twórcą usynowienia, przebóstwienia i zanurzenia cię w życiu Trójcy. To architekt człowieka duchowego. A jego celem nie jest twoja doskonała stabilność, lecz raczej ciągła aktywność, odkrywająca w tobie nowe pokłady i przestrzenie.
Tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku omówimy sobie postać świętej Teresy od Jezusa i jej przygodę z Duchem Świętym. Tymczasem zachęcam Cię do dalszego zgłębiania tematu płomienia poprzez wysłuchanie kolejnych, ale również poprzednich odcinków tej serii. Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to uczynić, znajdują się również w opisie. Z góry bardzo dziękuję. Niech Duch Święty rozpłomienia życie każdego z nas, czyniąc nas żywym płomieniem miłości. Pozdrawiam. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.